Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was w już którymś tam 70 którymś odcinku z Reaction. Jesteśmy Visiona, ponieważ wyszła kontynuacja kolaba, czyli zagrywka. Nie przedłużam, po prostu przejdę. Skoro jest zagrywka i skoro znowu są bale dwóch Francji, to znaczy, że coś się będzie działo we Francji na pewno. Jednak co? Przekonamy się. Moment. Dobra. No dobra. Jest czas w końcu to pokazać. Czas na rewanż. Pierwsze cesarstwo francuskie przybywa. <laughs> I przejście pewnie, że tylko widać Francję, co? Tia. Co jest? Co się dzieje tutaj? W ogóle idealnie oko się, to się prawie idealnie to oko wpasowuje się w ten herb czy coś. Witaj, Królestwo Francuskie. Spotykamy się ponownie, nieprawdaż? Po 10 latach. Czego ode mnie chcesz? Kim ty jesteś? No cóż, nie poznajesz mnie? Serio, tego się po tobie nie spodziewałem. <laughs> Gadaj, albo źle to się skończy dla ciebie. Od kiedy ty jesteś tak bardzo pewny siebie, co? Od zawsze taki jestem. No to niedługo będziesz musiał się przekonać, że nie da rady. No chyba nie. Podczas pierwszej rewolucji francuskiej wymiękałeś. Nie, ty nie możesz być nim. Co, nagle ci głos odebrało? Jak widać. Powiedz w końcu, kim jesteś. Będziemy mogli zacząć wojnę wtedy. Spoko. Kim ja jestem? Wyzwoleniem Europy. Napoleon Bonaparte. <laughs> Super. Ty żyjesz? Co, zdziwiony jesteś? No jak widać. <laughs> Trochę może i tak, ale to nie znaczy, że cię nie pokonam. <laughs> Skąd wiesz? Jeszcze się o tym przekonamy. No zobaczymy. O, ale bunt rozwalił. On jest zbyt potężny. Jego strategia jest jeszcze inna niż podczas pierwszej rewolucji francuskiej. Witaj, Francja. Widzisz, tak bardzo się zarzekałeś 10 lat temu, że Napoleon nigdy już nie zawita w Europie. A widzisz, co się obecnie dzieje. Dokładnie 10 lat temu, tak zaznaczmy, bo w 89 była rewolucja, ona upadła, teraz mamy 99 i znowu jest. Skąd miałem wiedzieć, że on powróci? Spokojnie, Francja, masz moje wsparcie.
Nie, nie Hiszpania. Teraz pytanie za 100 punktów. To będzie druga porażka już cesarstwa, czy jednak królestwo teraz przegra, a cesarstwo obejmie władzę? Zobaczmy. Nie możesz tego zrobić. Ponieważ? Jaki jest cel, dla którego nie mogę tak zrobić? Wpląta się w wojnę? Może ją mnie pokona. Ale nie ma prawa wejść na Iberię. W takim razie wyślę ci moje wsparcie, tylko moje wsparcie. Nie będę wchodził bezpośrednio do tej wojny. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Jednak podejrzewam, że to nic nie da to wsparcie. Pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na pełne wsparcie od mojego państwa. Tak, tak, wiem o tym. Będę o tym pamiętać. Dopóki jeszcze jesteś. No właśnie, bo to się rozrasta. Wojska napoleońskie mają jeszcze sporo kilometrów do przebycia, zanim zdobędą Paryż. W tym czasie muszę odbić wojskom hiszpańskim tereny, jakie mają zajęte. I co, tak w plecy? O! Ty, fajnie to wygląda, w sensie... Ciekawie to wyglądało, nie? W sensie, że nie ma w ogóle tego takiego rozjazdu, tylko po prostu tak bezpośrednio jedzie. No co, królu? Wymiękasz tak jak podczas pierwszej rewolucji? Wymiękam? Przecież odbijam twoje tereny. O co ci chodzi, co? Myślałem, że się tego nie dowiem. Wojska hiszpańskie grają za ciebie. Uh-oh. Skąd się o tym dowiedziałeś? Przepraszam. Skąd się o tym dowiedziałeś? Jeszcze sporo rzeczy nie wiesz. On jest nieprzewidywalny. Poddaj się, a razem poprowadzimy Francję ku chwale. Wolę zginąć, niż mieć świadomość, że ci oddam władzę. Więcej razy powtarzać się nie będę. No i co? I się rozrośnie dalej. Tia. Tak myślałem. Paryż, moje ukochane miasto. Już tak niedaleko. Wojska, do boju! Nie możemy pozwolić, żeby król i jego śmieszne żołnierzyki stawiali nam opór. Śmieszne żołnierzyki? Ty uważaj, do kogo ty się wyrażasz. Wiem, do kogo się odzywam. Do przegranego. Do osoby, która nie ma prawa istnieć. Ej, spoko. No i cześć. Austria nas potrzebuje, królu. Oddaj mi władzę, jeśli nie chcesz, żeby Prusy zaczęły dominować Europę. Co? O czym ty mówisz? <laughs> Austria radzi obecnie sobie coraz gorzej, jeśli chodzi o wojnę niemiecką. Musimy razem się przeciwstawić Prusom. Właśnie, bo więc nie ma takiej opcji, Napoleonie. Dopóki żyję, nie oddam ci władzy. Mówiłem, nie mam zamiaru tego mówić po raz kolejny. No cóż, mówi się trudno.
Trochę więcej wojny po prostu będzie. Mi to nie przeszkadza zupełnie. No i rozjedzie go. Cholera, nie tak ma to wyglądać. Francjo, ja ci muszę pomóc. Nie mogę patrzeć na twoje cierpienia. Ani mi się waż. Nie gadaj, że Iberia jeszcze dojdzie. Dlaczego, co? Dlaczego zawsze jesteś taki samolubny? Dlaczego nigdy nie chcesz dać sobie pomóc? To jest sprawa między mną a Napoleonem. No niby tak. I tak moje jednostki walczą po twojej stronie. Muszę ci umożliwić korzystanie z większej ilości. Hiszpanio, nie rób. Hiszpanio, nie rób tego. Dobrze ci radzę. A ty nie masz nic do gadania w tej sprawie. Szanuję obecnego króla Francji za to, że tak bardzo odmawia twojej pomocy. W końcu uważa, że to sprawa prywatna i ma w tym rację. Ale mimo wszystko Hiszpania chce wciąż wspierać Królestwo Francuskie, mimo nawet tego, że nie chce, żeby się wpinkalało w sprawę. Ale... No, że ci radzę, Hiszpanią. Tobą zajmę się potem. Dowiedział się o wojskach i ma zamiar zrobić. Hiszpanio, skoro nawet Napoleon tak mówi, to proszę. Posłuchaj mnie ten jeden, jedyny raz. Nigdy nie zapomnę o tobie. Twoja śmierć będzie bardzo bolesna dla mnie. Śmierć? Ha. Ha. Paryż przejęty jak nic. Król Francji, starczy tego. Twoje państwo jest rozbite przez moje wojska. Czas, żeby Francją zajął się lud Bonaparte. Czyli to mój koniec? Na to wychodzi. Pozwoliłbym ci pozostać przy życiu, gdybyś się poddał szybciej. Tak niestety, narobiłeś mi, jak i Europie, sporych problemów. Więc the end. Problemów. Sam jestem wielkim problemem, mam rozumieć. Uważaj i miej zdanie o sobie, jakie tylko chcesz. My tak zostajesz pokonany. Ja wiem swoje i ja będę się tego trzymać. W takim razie kapituluję. To koniec rządów królestwa. No i po królestwie francuskim. I teraz władze mają Bonaparte. Znowu. Znowu. Ja pierniczę. Oho! Udało mi się w końcu zrealizować mój cel. 1800. Nieźle. Tak długo na niego czekałem. Nieźle. Francjo, jesteś nadal w wojnie, czy wychodzisz z niej?
Widzisz, trochę mi zleciało, zanim załatwiłem sprawę ze starym królem. Walczyłem tak szybko, jak tylko mogłem, żeby nie pozwolić teraz Prusom na dominację Europy. Czy mogę przez to rozumieć, że przechodzi na stronę jego? Dokładnie tak. Otrzymujesz wsparcie ode mnie. Ty, czekaj. Wait a second. Część Włoch tych podzielonych jeszcze się trzyma. Nieźle. Wow, dziękuję. Nie wiem, jak mam ci dziękować. Na ten temat porozmawiamy później. Teraz najważniejsze jest, żeby Prusy nie wygrały tej wojny. Racja. Fakt. Fakty, nie mity. Oho, wdziera się. Nieźle. To chyba jakieś jaja są. Niestety dla ciebie nie, Prusy. Nie mogę pozwolić, żebyś to ty zjednoczył Niemcy. Ja z Austrią już się tym zajmę. To chyba przegwizdane. No chyba w snach. No cóż. Przegwizdane masz jak w ruskim czołgu. Austria odbija swoje też. Cholerny Napoleon. Jakim cudem on powrócił do władzy? Serio Królestwo Francji nie wytrzymało jego rewolucji? Na to wychodzi. Obecnie Napoleon to tylko zagrywka państw, jakie są po stronie Austrii. Co? Jaka zagrywka? Serio. Austria w taki sposób będzie chciała się zregenerować. Wiem o tym, bo sam też bym tak postąpił na jego miejscu. Na jej miejscu, przepraszam. Czy nie mam się przejmować Napoleonem i niech sobie zdobywa moje tereny? No chyba cię coś pogrzało totalnie. Utrzymaj front z Francją, nie mają oni zbyt silnych wojsk. Skąd wiesz? Wystarczy, żebyś ich dalej nie przepuszczał. Ciekawe, czy się wybrali. Haha, łatwo ci to powiedzieć. No i co? O, odbili część. Nic. Długo ci z tym twoim planem ci zleci Austria? Co? A, ten plan, rozumiem. Myślę, że w sierpniu tego roku będę mógł ponownie rozpocząć ofensywę na Prusy. Doskonale. Ja w tym czasie zaatakuję z drugiego frontu, aby poszerzyć obecny. Prusy nie wyrobią z taką siłą. No to niezły mój plan w zasadzie w dwóch. Mam nadzieję, że twój plan wypali. Będzie ciekawe jak ten... Czekaj, weź to pokaż dalej. O, poszerzają front. Cholera, nie jest zbyt ciekawie. A będzie jeszcze ciekawiej. Robią wjazd z dwóch stron? Nie. Wraca front tamten francuski. A wreszcie poszerza. Oto moja prawdziwa forma. Ho, ho, ho. Pierwsze cesarstwo francuskie. Fajnie. Państwo, które zaprowadzi pokój na świecie. Na zawsze.
A ja w tym mu pomogę. No i cześć. I Prusów nie ma. Tak? No to może wychodzić. No i dobra. To i krzyżyk na drogę, dobra. No okej. Zrobione z głowy. Trochę pewnie mało materiału, ta. To nieco dłuższe od tamtego, no ale cóż. W ogóle trochę beka, bo <laughs> to miejsce na playlistę coś się chyba rozjechało tak trochę, panie Vision. Bo tutaj no... <laughs> no się coś zepsuło. No ale dobra. Mniejsza. To co chciałem nagrać, to nagrałem. Prawdopodobnie zobaczycie później to późniejsze. A, no to się nie przygotował chyba, ale to tam kij w to. Może swoje ma. Dobra. W każdym razie dzięki za zobaczenie tego filmu, bo no wiadomo, ktoś pewnie go zobaczy mimo wszystko. No i cóż, dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie być z filmami na bieżąco, zostawcie suba z dzwonem. Wpadnijcie na Discorda, link w opisie, bo tam możecie mieć spoilery co do odcinków Kacpra. Do moich możecie mieć informacje co, jak, gdzie, kiedy i tak dalej. No i cóż, to było tyle. Trzymajcie się następnych odcinków i cześć.